Witamy serdecznie na konferencji prasowej Koalicji Obywatelskiej. Jesteśmy dzisiaj w sytuacji wyjątkowej. Wczoraj wieczorem cała Polska dowiedziała się, że rząd PiSu i szczególnie marszałek Witek, która jest marszałkiem od kilku tygodni, zdecydowała się na zawieszenie prac parlamentu do 15 października. Czyli że następny dzień prac parlamentu ma się odbyć już 2 dni po wyborach. Szanowni Państwo, w ciągu ostatnich dni widzieliśmy dyskusję, jaka toczyła się w Wielkiej Brytanii, wtedy, kiedy zostały zawieszone prace parlamentu. W samej Wielkiej Brytanii zostało zgromadzonych kilka milionów podpisów, które były zebrane w proteście do tego, co stało się właśnie tam. Sytuacja jest bezprecedensowa, dlatego że tutaj kolejny dzień posiedzenia Sejmu ma się już odbyć po wyborach. Dzisiaj trzeba postawić polityczną tezę, że rząd PiSu szykuje się na przegraną lub szykuje się na to, że straci samodzielną większość w polskim parlamencie. I że rząd PiSu zastanawia się na tym, jak Polakom ukraść wolne wybory. To jest sytuacja niebywała, dlatego że już nowy parlament będzie wybrany. Nowy parlament będzie w przededniu ogłoszenia swojego składu. A mimo to rząd PiSu zdecydował się na to, żeby już po wyborach odbyło się posiedzenie Sejmu. To jest sytuacja bardzo niebezpieczna, wyjątkowa, która rodzi wiele pytań. A na samym końcu jest jakiś plan, który został wymyślony w głowie Jarosława Kaczyńskiego. Plan, który zakłada ewentualność przegranej. Plan, który gdzieś na samym końcu może się skończyć bardzo źle. Który może zawierać w sobie również antydemokratyczne działania, bo ci ludzie są zdolni do wszystkiego. PiS jest dzisiaj zdolny do wszystkiego po to, żeby utrzymać w Polsce władzę i my nie możemy na to pozwolić. Dlatego z tego miejsca też zwracamy się z apelem do wszystkich Polaków, żeby każdy odpowiedział sobie na pytanie, jaka władza chce organizować posiedzenie Sejmu już po wyborach, mimo że nie było do tej pory takiego obyczaju. Po co chce to robić? I każdy z nas musi pamiętać, że 13 października odbędą się najważniejsze wybory od 1989 roku. Wybory, które zdecydują o tym, jak będzie wyglądała Polska przez najbliższe 10 lat. O tym, w którą stronę pójdziemy, czy na wschód, czy na zachód. Ta wygrana w wyborach, wygrana strony opozycyjnej, zarówno w wyborach do Sejmu, jak i do Senatu, musi być duża, dlatego żeby PiS nie ukradł Polakom wolnych wyborów.
Istnieje poważne niebezpieczeństwo, że zostanie podważony wynik demokratycznych wyborów, bo ktoś wpadł na pomysł, aby normalny poniedziałek powyborczy, kiedy Polacy emocjonują się, poznają wyniki wyborów, dowiadują się, kto jest nowym parlamentarzystą, by po tym poniedziałku odbyło się posiedzenie Sejmu, gdzie będzie stary parlament, będą starzy posłowie.
30 lat wolnej Polski. Różne osoby były marszałkami Sejmu, zazwyczaj osoby bardzo poważne i szanowane. Żadna z nich nie podjęła takiej decyzji, jaką odważyła się podjąć pani marszałek Witek. Pani marszałek Witek, której doświadczenie na funkcji marszałka Sejmu jest kilkunastodniowe de facto, a prowadzenie obrad spraw parlamentarnych kilkudniowe, bo mieliśmy kilka dni Sejmu. Ja mówiłem w trakcie wyborów nowego marszałka Sejmu, że wybór pani marszałek Witek może oznaczać, że tak naprawdę Jarosław Kaczyński zdejmie maskę, zużytą maskę Marka Kuchcińskiego i założy nową maskę pani marszałek Witek i to on będzie podejmował decyzję. I tak jest w tym przypadku. To jest jednoosobowa decyzja Jarosława Kaczyńskiego, który w głowie ma jakiś szalony plan. Szalony plan. Szalony plan po wyborach. Ktoś może powiedzieć, ale o co chodzi, bo przecież PiS w sondażach, przynajmniej niektórych, prowadzi. Tak, ale nie ma żadnego sondażu, który daje PiSowi samodzielną większość. Żadnego. A przypomnę, że w tym parlamencie PiS dysponuje samodzielną większością. I Kaczyński szykuje nam jakiś scenariusz na po wyborach, w których straci na pewno samodzielną większość. To nie jest scenariusz demokratyczny. To nie jest scenariusz, z którym zgadzają się Polacy. To nie jest scenariusz, na który zgodził się Sejm. Przecież nikt Sejmu, nikt posłów nie pytał, czy my ten scenariusz akceptujemy. My jesteśmy w sytuacji takiej, że przyjechaliśmy na posiedzenie Sejmu i dowiadujemy się, że tego posiedzenia Sejmu nie będzie. Że to posiedzenie Sejmu odbędzie się po wyborach. Po wyborach, kiedy będą wybrani nowi posłowie. Wszyscy Polacy muszą mieć świadomość, że dzieją się w Polsce rzeczy dramatyczne. Rzeczy, które nie wiadomo, czym się skończą. To jest podważenie demokratycznego mandatu nowego parlamentu. Dlatego, że to ktoś stwierdza, że po wyborach ten parlament, który kończy kadencję, dalej ma mandat. Nie ma tego mandatu i mandat Kaczyńskiego kończy się z dniem wyborów. Tylko nowy Sejm po wyborach ma prawo obradować, a nie stary Sejm. To jest decyzja, a jeżeli ma być inaczej, to musi być decyzja parlamentu, a nie decyzja podjęta z tylnego siedzenia przez pana Kaczyńskiego rękoma pani Witek, która w sposób żenujący, przecież ona nie potrafiła nawet uzasadnić tej swojej decyzji dzisiaj. Ja jako poseł na Sejm z przykrością stwierdzam, że marszałkiem Sejmu jest osoba, która podejmuje decyzję narzuconą przez Kaczyńskiego i nawet nie potrafi opinii publicznej tego wytłumaczyć. Bo przecież to, co powiedziała pani Witek, trudno uznać za wytłumaczenie tej kuriozalnej i bardzo groźnej z punktu widzenia prawa decyzji.
To co może być po wyborach?
Proszę pani, po wyborach, jeżeli Kaczyński straci samodzielną większość, może podjąć decyzje, które będą skutkowały na przyszłą kadencję, jeszcze przez tym Sejmem. To może być po wyborach. Po wyborach może być to, że zostanie po raz kolejny pogwałcona konstytucja przez Kaczyńskiego. To może być po wyborach. I przed tym scenariuszem przestrzegamy i prosimy Polaków o to, by nas w tej sprawie wsparli, by widzieli, co się w Polsce dzieje.
Szanowni Państwo, każdy z nas mógł obserwować, jak rozwijały się wydarzenia na przykład w Turcji.
Każdy wie, że jeżeli władza jest poza wszelką kontrolą, to wtedy, kiedy wybory idą nie po myśli władzy, mogą odbyć się kolejne. To wtedy wybory mogą być unieważnione. To wtedy może być wprowadzona specjalna ustawa, która nie ma nic wspólnego z demokracją. Nie można dopuścić do takiej sytuacji. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją absolutnie wyjątkową. Na czele polskiego państwa stoi szeregowy poseł, który zarządza prezesem Trybunału Konstytucyjnego, marszałkiem Sejmu, prezydentem i premierem. To jest sytuacja nie tylko bez precedensu, ale to jest sytuacja, która stawia nas na arenie międzynarodowej gdzieś między Mozambikiem a Białorusią. Nigdy nikt z nas w ciągu ostatnich 30 lat nie pomyślał, że Polska będzie w takiej sytuacji. Dzisiaj jest, a 13 października będziemy mogli to zmienić, wreszcie zmienić. Tylko to zależy od każdego z nas, zarówno od polityków, jak i od ludzi, którzy głosują w tych wyborach. Dlatego jeszcze raz mówimy, 13 października to będzie ten wybór ostateczny, który zdecyduje o tym, jak będzie wyglądała Polska przez kolejne lata.
To znaczy może być zmiana regulaminu Sejmu?
Proszę pani, ale czy to... My nie wiemy, czy może być zmiana regulaminu Sejmu. Tutaj, parafrazując pewną słynną anegdotę związaną z panem Słonimskim, tu się wszystko może zdarzyć, tu każda rzecz może zajść. Czy gdybym ja przyszedł, powiedział państwu wczoraj, że Sejm będzie obradował po wyborach, to państwo byście uwierzyli? Nie, nie uwierzylibyście. A to się dzisiaj dzieje. Rzeczy się dzieją niewiarygodne i trzeba temu postawić tamę. Jesteśmy państwem prawa i nic nie zwalnia nas, posłów, parlamentarzystów, z przypominania każdego dnia urzędnikom, funkcjonariuszom publicznym, marszałkowi Sejmu w tym przypadku, że łamiecie prawo, gwałcicie konstytucję, łamiecie prawo, próbujecie podważyć wynik wyborów, które się jeszcze nie odbyły. Budujecie jakieś mechanizmy zabezpieczające siebie. To, co powiedział pan poseł Tomczyk, to jest prawdopodobne. Pan prezydent Erdogan w Turcji, jak mu się wybory w Stambule nie podobały, to powiedział, robimy jeszcze raz wybory. A dlaczego tutaj możemy sobie takiego scenariusza nie wyobrażać?
Do skutku.
Dlaczego mamy powiedzieć, że to jest wykluczone? Przecież tu się rzeczy, w Polsce się dzisiaj pod Kaczyńskim dzieją rzeczy, które są wykluczone, a się dzieją każdego dnia. To też jest możliwe. Odwoływanie Sejmu, robienie Sejmu po wyborach. Kto to widział? Co to jest?
I chcemy bardzo jasno powiedzieć, że Polska jest państwem prawa, a nie państwem Prawa i Sprawiedliwości. To ludzie decydują, jaki będzie przyszły skład parlamentu. To ludzie decydują o tym, kto będzie ich reprezentował w Sejmie i to ludzie decydują, jaki będzie przyszły rząd, a nie prezes Jarosław Kaczyński po wyborach Sejmem, który już stracił legitymację społeczną.
Czy minister sprawiedliwości, prokurator generalny wiedział o aferze hejtowej?
Ja jestem przekonany, może mnie pan Ziobro podać do sądu, ja jestem absolutnie przekonany, że pan Ziobro wiedział, co robią jego najbliżsi współpracownicy. Po prostu wiedział. Mało tego, że wiedział, moim zdaniem akceptował te mechanizmy, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, że minister sprawiedliwości takich rzeczy nie wie. I uważam, że Ziobro powinien dzisiaj zostać za to odwołany, bo z Ministerstwa Sprawiedliwości zrobił ministerstwo bezprawia i nadużywania władzy. Powinien się podać do dymisji, powinien zostać zdymisjonowany, a jeżeli nie stały się te dwie rzeczy, to Sejm ma dzisiaj obowiązek takiego ministra po prostu odwołać.
Dziękuję państwu bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
Dziękujemy.
Cezary Tomczyk, Sławomir